Cześć, dzisiaj chciałbym poruszyć temat odbloku. Jak go przeprowadzić, co jest potrzebne, jakie informacje, jakie badania. Badania, jakie musimy wykonać pod właśnie odblok, wklejam tutaj. Co jeszcze będzie konieczne? <clears throat> Jeżeli są badania, byłoby to oczywiście najlepszym rozwiązaniem sprzed cyklu, żeby wiedzieć po prostu, do jakich wartości normować hormony. Jeżeli nie mamy takich badań, po prostu odblok będziemy musieli wykonywać, można powiedzieć, na oko, czyli po prostu doprowadzić do norm wyniki hormonów. Oczywiście gdzieś w granicy połowy normy zazwyczaj. Zależy też, jaki to jest hormon. Przy niektórych hormonach typu testosteron będziemy starać się unormować go do trochę wyższej normy niż połowa. Ale co będzie konieczne, jakie informacje, czyli przede wszystkim jakie środki były stosowane, jak długo były stosowane, jakie ilości były stosowane, czy podczas cyklu była zastosowana profilaktyka typu na przykład samo na przykład przyjmowanie HCG, co jest bardzo istotnym aspektem w ogóle w przeprowadzeniu odbloku, dobrego odbloku przede wszystkim. Co do po prostu stosowania środków na odblok. Oczywiście przyjęło się gdzieś to dalej krąży z lat 90. chyba, że tam jakieś dwie paczki klomidu przykładowo, trzy paczki HCG i będziesz odblokowany. No nie, tak nie działa w ogóle, bo właśnie to zależy od tej długości cyklu, jakie środki leciały, to co wcześniej wymieniłem. Tak naprawdę to będzie najważniejsze, bo być może, jeżeli jest krótki cykl, na niedużych dawkach typu sam testosteron na przykład, prawdopodobnie wystarczy tylko tyle, czyli naprawdę nie będzie też większych problemów się odblokować. I w takim przypadku oczywiście też najważniejsze będzie później badanie po zakończeniu odbloku, jak ten odblok wyszedł. Co do samych środków, niekoniecznie musimy użyć dwóch środków. Zazwyczaj, jeżeli ten cykl był trochę dłuższy, więcej było tych środków stosowanych, użyjemy na pewno większej ilości, bo musimy unormować też estradiol często, inne hormony tarczycy na szczęście nie trzeba często gdzieś tam regulować, a jeżeli trzeba coś tam poprawić, często da radę to po prostu poprawić dietą lub suplementami z naciskiem na dietę. Także z tym większych problemów nie ma.
Ale zawsze chcemy mieć ten testosteron trochę wyżej górnej granicy normy po prostu odbloku. Także to nie działa na tej zasadzie, że ileś tam HCG i ileś tam klomidu i dziękujemy. Często właśnie trzeba przeprowadzić ten odblok porządnie, czyli użyć 4, 3, czasami 5 środków, żeby porządnie się odblokować, odpowiednio po prostu unormować hormony, które gdzieś uległy po prostu zaniżeniu zazwyczaj lub zawyżeniu. Co do blokowania środkami właśnie iniekcyjnymi. Oczywiście będzie to występować nawet na krótkich cyklach typu 4 tygodnie, 8 tygodni, 12 tygodni. Jak najbardziej każda ilość tutaj już zablokuje cały układ przysadka podwzgórze gonady, bo to właśnie to chcemy przede wszystkim odblokować. No co do blokowania, może być też zablokowany nie stosując żadnych środków dopingujących, tak się składa. To są po prostu przypadki gdzieś, gdzie często wpływ ma słaba jakość po prostu pożywienia, czyli po prostu styl życia na niezbyt zdrowym poziomie. I często też występuje też blokowanie właśnie całego właśnie tutaj tego układu podwzgórze przysadka gonady u osób, które nic nie stosowały. Oczywiście w takich przypadkach samo też się nie odblokowuje, przeprowadza się odblok u takich osób. Oczywiście wygląda to inaczej niż u osób, które gdzieś stosowały testosteron, inne cięższe środki. Także też to jest bardziej taka ciekawostka. Może wystąpić blokowanie bez użycia kiedykolwiek środków. Co do odbloku, dlaczego jest taki ważny? Przede wszystkim chodzi o aspekty zdrowotne oraz psychologiczne, bo o tym też się rzadko mówi. Po prostu kiedy mamy testosteron nisko, nie wytwarzamy go naturalnie w odpowiedniej ilości, albo w ogóle go nie wytwarzamy, bo jesteśmy tak zablokowani. Estradiol jest trochę za wysoko, automatycznie też będzie się podnosił. Prolaktyna to samo będzie wyżej, co po prostu ciągnie za sobą też inne hormony, że są rozregulowane. Oczywiście tutaj będzie mega duży wpływ na samopoczucie, no po prostu będziemy czuć się bardzo źle tak naprawdę. Gdzieś te stany depresyjne nawet często występują u niektórych osób, niechęć, apatia do wszystkiego. Po prostu taki człowiek kapeć, można powiedzieć. To jest aspekt psychologiczny. Co do innych aspektów zdrowotnych, regeneracja, właśnie tutaj wpływ na prostatę, na serce. Tak naprawdę jeżeli ten estradiol jest wyżej, no to automatycznie też wzrośnie nam ciśnienie, także Kolejne aspekty zdrowotne, od samej nadwyżki estradiolu przykładowo. Czyli jest trochę tego też. Gdzieś ta retencja wody, co jest oczywiście najmniejszym skutkiem ubocznym, co według mnie jest takim najcięższym, najgorszym, wysokie ciśnienie właśnie, co jest degradujące tak naprawdę nerki, wpływa gdzieś tutaj ogólnie negatywnie na cały układ sercowo-naczyniowy. No i oczywiście robimy odblok po to, żeby w miarę możliwości zachować zbudowaną masę mięśniową, czyli po prostu zminimalizować skutki zejścia z towaru. Oczywiście tutaj też będzie inny aspekt, typu dieta i plan treningowy odpowiednio dobrany, ale to już inne tematy. I to, co często się pojawia właśnie na grupach. Pytanie, chłopaki, schodzę z cyklu, co na odblok? No, nikt ci z kuli po prostu nie wywróży, co na odblok, jeżeli nie przedstawisz wcześniej tych informacji, które wymieniłem, plus tak naprawdę te badania, które też są wklejone. Gdzieś na grupach też często się przewijają. Dzięki właśnie nim możemy tak naprawdę dobrać dopiero ilość środków, nie tylko ilość, ale też jeszcze dawki, tak aby po prostu unormować ten organizm, żeby normalnie tak naprawdę funkcjonować. Mało kto tak naprawdę przykłada się solidnie do tych odbloków. Większość ludzi po prostu robi to na pałę tak naprawdę, bo tak się kiedyś robiło. No, to ja w kontrargumencie powiem, że kiedyś się biegało z maczugami. To, co było kiedyś, ok, było kiedyś, teraz aktualnie są. Wiedza poszła do przodu i warto się nią sugerować. Warto też się rozwijać w tym kierunku. Co do jeszcze odbloku można by było nadmienić. Dużo ludzi też robi te badania, ale nie potrafią ich interpretować. Kilka przypadków, które pamiętam z zeszłego roku, tak się składa. Jakiś mężczyzna tam stwierdził, powiedział, że przybija 500 mg testosteronu tygodniowo. Już tam nie pamiętam ile czasu, ale trochę dłuższy okres czasu niż 3 miesiące na pewno to było. Zrobił badania testosteron, testosteron wolny, całkowity T2, estradiol, prolaktyna, ogólnie te podstawy. Nie zrobił LH i FSH, czego właśnie brakowało.
To był jeden przypadek i pytał chłopaków, co na odblok, a z wyników po prostu tych badań był 100% naturalem tak naprawdę. Czyli estradiol tam był w normie, prolaktyna w normie, testosteron wolny i całkowity około połowy norm, jak pamiętam. Także no po prostu tutaj odblok był zbędny, jak najbardziej z wyników wynikało, że może jak najbardziej wchodzić na cykl dopiero, chociaż już był podobny. To tylko świadczy o tym, że jednak jeszcze się trafiają laby, które nawet na testosteronie oszukują, co on tam stosował, to już nawet nie pamiętam. Kolejny przypadek właśnie, jaki pamiętam też właśnie z tamtego roku, chłopak też zrobił badania, praktycznie wszystkie, LH i FSH. I też się zapytał właśnie, co na odblok. I też się okazało, że nie był zablokowany. Testosteron faktycznie miał lekko podwyższony, ale lekko powyżej normy, nie było to nawet dwukrotnie, nie była to nawet dwukrotność. Estradiol, prolaktyna były w normie, LH i FSH nie były też, no wiadomo, gdzieś w najlepszej kondycji, ale były dalej w normie. W takim przypadku prawdopodobnie też nie był stosowany testosteron, tylko po prostu albo jakieś śladowe ilości, po prostu ewentualnie coś innego, może tam było dosypane, nie wiem, nie badałem. W takim przypadku ten odblok raczej będzie też zbędny. Oczywiście są to rzadkie przypadki, akurat taka skrajność, jaka mi się przypomniała z tamtego roku, o złej interpretacji też badań, no bo wiadomo, dobrze jest kogoś zapytać, nie ma problemu, ale jeżeli chcesz konkretnej pomocy, odblok, nie możesz pytać się na grupach, co na odblok. No kurczę, ludzie, na grupach są różne osoby naprawdę doświadczone, z dużą wiedzą. Są osoby no, z wiedzą praktycznie zero, a nawet jeszcze minusową, bo powielają jakiś mit niestworzony tak naprawdę, co nie ma poparcia w nauce. Także naprawdę, jeżeli chcecie zrobić konkretny odblok, musicie konkretnie się do tego przyłożyć. I odblok będzie tak naprawdę kluczem do tego, aby normalnie funkcjonować po zejściu z cyklu. Nie mówiąc tu już o płodności w ogóle, gdzie no to jest oczywiste. Bo właśnie te aspekty psychologiczne, zdrowotne, no i wiadomo efekty. Dlatego do odbloku nie tyle zachęcam, co jeżeli masz po prostu trochę oleju w głowie, no to przyłożysz się sam, dopytasz się, co jest potrzebne, co porobić, jakie badania i do kogo się zgłosić. Oczywiście osób, które przeprowadzają dobrze odbloki. Sam osobiście mogę polecić kilka osób z grup, tutaj nawet dostępnych oczywiście na Facebooku. I po prostu dzięki temu możesz później funkcjonować normalnie, co będzie kluczem i podstawą do tego, abyś po prostu był zdrowy. A, i co najważniejsze, u kobiet nie przeprowadza się odbloków.
Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał trochę komuś, na pewno prędzej czy później komuś to pomoże, bo zawsze będą nowi użytkownicy środków, którzy po prostu będą potrzebowali wiedzy.